Cześć! W tym filmie chcę Wam opowiedzieć o tym, jak wygląda proces zdobienia okładki. Tutaj mam album, zaraz Wam pokażę, co już z nim zrobiłam i jak to wygląda. Pokażę Wam na przykładzie tego zdobienia z mandalą, które bardzo Wam się podobało, dlatego postanowiłam, że, że to wybiorę. Tutaj córka mi towarzyszy, przynosi mi różne rzeczy, ale mam nadzieję, że uda się to w miarę sprawnie nagrać. To jest czosnek, widzisz, czosnek. Czosnek dostałam. I teraz tak, pierwsza rzecz, ponieważ mandala to jest taki wzór, który wymaga bardzo dużo detali i jest też bardzo czasochłonny, to trzeba bardzo dokładnie przygotować najpierw płótno. Dlatego pierwsza rzecz to jest gesso. To jest gesso akurat z renesansu. Dokładnie pokrywam tę część, na której będzie mandala. I ta mandala będzie tutaj w rogu, dlatego będzie właśnie ta jedna czwarta tego wzoru. Dlatego muszę właśnie dobrze przygotować właśnie na tym obszarze. A potem są kolejne etapy. I akurat rysowanie mandali i malowanie mandali zajmuje kilka dni, z tego względu, że no, są to procesy jeszcze, potem będzie podkład kolorem, potem właśnie sama mandala, no i też takie zdobienie całościowe, ale to będę Wam pokazywać w trakcie. Gesso nakładam gąbką. A w ogóle mówię Wam o tym też właśnie, jak zdobić takie okładki, dlatego że ja wiem, że wiele osób, które zamawiają u mnie różne produkty, sama świetnie maluje i sama chciałaby sobie zdobić okładkę, więc przy okazji macie informację, jak to zrobić. Jeżeli chcecie mieć właśnie jakieś detale, to koniecznie gesso, bo to bardzo ułatwia i dużo łatwiej się potem maluje właśnie cieniutkie jakieś wzorki. Dobra, bierzemy się dzisiaj za dokończanie mandali. Na pewno trzeba to trochę zabezpieczyć, bo dzisiaj będziemy się bawić w ciapci. Ciapki. Oczywiście wykorzystuję kartki po, yy, po pracach mojej córki. Tak, to chyba ona malowała, albo jak to wie. <laughs> Patrzę, czy widać. Widać coś. Dobra, teraz tak, może ja to złożę na pół. Nie zabezpieczę za bardzo. Dobra, zaraz będę myśleć, co z tym zrobić. Zabezpieczamy i dzisiaj będziemy robić ciapki. Będę wykorzystywać do tego gąbkę, bo to ma być takie fajne, właśnie nierównomierne. I trzeba wybrać teraz kolory. I teraz tak, na pewno będę używała, yy, bo ja chcę, żeby to był taki niebieski, taki podkład właśnie kolorystyczny, ale żeby to był taki trochę niebieski, ale taki trochę fioletowy. Dla mnie jest to teraz takie odrobinę stresujące. A, to będzie dobry kolor. Odrobinę stresujące z tego względu, że no, to już jest gotowy produkt, tak? I jak ja coś tu zepsuję, to ja już tego nie poprawię.